Cześć! Pora najwyższa przyjrzeć się trochę bliżej mojemu rowerowi na ten sezon, dlatego zapraszam Was teraz na bike check Treka Fuel E X dziewięć osiem w akompaniamencie pił spalinowych i szczekającego psa. Z najbardziej rzeczy oczywistych yy, mamy tu do czynienia z rowerem z kategorii trail. Skok zarówno z przodu, jak i z tyłu to sto trzydzieści milimetrów, koła dwadzieścia dziewięć cali. Wersja dziewięć osiem yy, to rama wykonana z włókna węglowego i wahacz, który łączy górne rurki również właśnie z włókna węglowego z aluminiowym dołem. Jeżeli chodzi o wahacz, z ciekawostek mamy tutaj system Mino Link. Przekręcenie tej śruby pozwala na zmianę geometrii w niewielkim stopniu. Jeżeli kogoś interesuje, jak dokładnie to się dzieje i co się zmienia, to odsyłam Was do kanału Treka, tam jest to bardzo fajnie wytłumaczone. Mamy też system Active Braking Pivot, który ma umożliwić płynną pracę zawieszenia niezależnie od pracy hamulców. Idąc dalej, skoro już jesteśmy przy zawieszeniu, damper to Fox. Fox Float Evol Reactive Strushaft. Bardzo długa nazwa, skomplikowana. Te dwa ostatnie człony oczywiście oznaczają, że jest on stuningowany przez specy z Treka i wprowadzili oni zmiany, które mają zapewnić jego jeszcze płynniejszą, szybszą pracę. Z przodu również mamy Foxa trzydzieści cztery Performance, który jest, jak widać, kompatybilny z kołami dwadzieścia dziewięć i dwadzieścia siedem i pół plus. U mnie są to dwudzieste dziewiątki, tak jak już wspomniałem wcześniej. Także jest to mój pierwszy rower na Foxie w ogóle. Zobaczymy. Jestem sam ciekaw, jak to się będzie sprawdzało. Co do napędu. Większość się opiera na SRAMie G X Eagle. Korba Truvativ Descendant. Zębatka z przodu trzydziestodwuzębowa, okrągła. Raczej wjedzie trzydziestka owalna za jakiś czas do mojego roweru. Łańcuch G X Eagle, tylna przerzutka i kaseta również G X Eagle, tak samo manetka z tej grupy pochodzą. Tak wygląda kwestia napędu. Manetka całkiem wygodna, fajnie się obsługuje. Jeżeli chodzi o hamulce, to tutaj no nie da się ukryć, że w Treku ktoś poszedł grubo. Nie wiem, skąd to wynika, że cały czas wśród produkt managerów panuje przekonanie, że nikt nie patrzy na hamulce i mogą one być najsłabszą katego-, najsłabszym elementem wyposażenia roweru. No i tak jest też w tym wypadku, ponieważ włożyli do tego Fuela S L X-y M siedem tysięcy. I o ile w rowerze kategorii trail takie hamulce pewnie się jakoś bronią, już są nawet całkiem spoko, to no, nie ma, nie da się ukryć, że mówimy tu o rowerze, który kosztuje dwadzieścia dwa tysiące złotych, więc wpakowanie S L X-a do roweru z takiej półki cenowej jest trochę śmieszne. Można je traktować w kategoriach żartu. Dość powiedzieć, że miałem S L X-y w swoim Steppenwolfie, za którego zapłaciłem pięć i pół tysiąca. No cóż, hamulce dla kogoś, kto jeździ ostrzej, pierwsza rzecz do wymiany w Fuelu.
Co dalej? Powiedzieliśmy już o zawieszeniu, powiedzieliśmy już o hamulcach, o napędzie. Kokpit. Jak łatwo się domyśleć, dużo elementów Bontragera. W końcu mamy do czynienia z Trekiem. Z Bontragera jest kierownica, również z włókna węglowego. Mostek Bontragera z prawej strony na dwóch osobnych obejmach, klamka hamulcowa, manetka z igla, z lewej hamulec i manetka od sztycy Bontragera. Sztyca Bontrager w wersji dziewiętnaście, w rozmiarze dziewiętnaście i pół cala, czyli takim jak mam ja, skok sto pięćdziesiąt milimetrów. Całkiem fajnie pracuje ta sztyca, przynajmniej póki co. Siodełko również Bontragera nie należy do najwygodniejszych, wręcz bym powiedział, że jest w ścisłej końcówce, jeżeli chodzi o siodełka, na których jeździłem i, i naprawdę trzeba się do niego mocno będzie przyzwyczajać albo je wymienić za jakiś czas. Fajna rzecz, której nie wspomniałem wcześniej, system knock block, który ma zapobiegać uderzeniu kierownicy o ramę, blokuje ją po prostu w pewnym momencie. No i koła. Również Bontrager, jak łatwo się domyślić, dwadzieścia dziewięć cali, obręcze z włókna węglowego, podobnie jak dużo elementów w tym rowerze. Obręcze z serii Line Carbon trzydzieści Bontragera. Do tego piasty w standardzie Boost oczywiście, z przodu sto dziesięć, z tyłu sto czterdzieści osiem i założono na nie opony Bontrager X R cztery Team Issue. Zarówno opony, jak i obręcze oczywiście tubeless ready, w moim wypadku jeszcze na dętce, ale już za chwilę będą zamleczane. Tak się to prezentuje. W zasadzie to chyba tyle, jeżeli chodzi o ten rower. Dzięki wielkie. Jeżeli Was interesuje więcej na temat tego Fuela, no to zachęcam do śledzenia naszego bloga, kanału, śledzenia nas w mediach społecznościowych, bo dopiero zaczynam swoją przygodę z tym sprzętem. Mamy jakieś pięćdziesiąt kilometrów przejechane, także wszystko przed nami i za jakiś czas pewnie będzie więcej na temat tego roweru.